Witajcie. Nazywam się Tomasz Klinke, jestem właścicielem firmy KlimaTechnik w Gubinie. Dzisiaj będziemy montować klimatyzację na poddaszu. Jest to montaż wygranej klimatyzacji z licytacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tam to będzie zamontowane, czyli centralnie na poddaszu. Bierzemy się do roboty, później pokażę, jak prace będą szły. Do zobaczenia. Tak, mamy tutaj już pierwszy etap zrobiony. Zrobiliśmy przebicie się przez ścianę, przejście przez ścianę na zewnątrz. Tak to wygląda na zewnątrz. Powiesiliśmy jednostkę. Tak. I bierzemy się za podłączenia freonowe. Także za chwilę będzie kolejny etap. Ok, mamy koniec już. Wszystko jest zamontowane. Działa wydajnie. Zobaczmy, jak to wygląda. Jeszcze na zewnątrz. No, jest to na mnie. Ok, dzięki i do zobaczenia u Was.